Poranne promienie słońca oświetlały rozległe obszary Bliskiego Wschodu w jednym z typowych dni połowy lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Jednak w ukrytych przed wzrokiem postronnych głębinach społeczności wywiadowczej czasów zimnej wojny dojrzewało wydarzenie o niewyobrażalnej skali. Miało się ono odbyć tak dyskretnie i z taką precyzją, by nie wymagało wystrzelenia ani jednej rakiety czy oficjalnego naruszenia granic państwowych, a mimo to w ciągu jednej doby miało fundamentalnie zmienić równowagę wiedzy strategicznej w wojskowości. Przez długie lata pewien konkretny aparat latający nie dawał spokoju analitykom zachodnich służb specjalnych, uczestnikom manewrów Sojuszu Północnoatlantyckiego i strategom z Pentagonu. Radziecki myśliwiec mig dwadzieścia jeden, wyróżniający się niesamowitą prędkością i zwrotnością, stał się prawdziwym symbolem trwogi, nierozwiązanej tajemnicy i technologicznej niepewności dla całego zachodniego świata. Do tamtego momentu żaden zachodni lotnik nie zasiadł za sterami tej maszyny. Żaden zagraniczny specjalista techniczny nie miał możliwości zbadania jej wewnętrznej budowy. Eksperci zmuszeni byli polegać jedynie na przypuszczeniach dotyczących rzeczywistych charakterystyk taktycznych samolotu, aż pewnego dnia, wbrew wszelkim pesymistycznym prognozom, wydarzyło się coś niezwykłego. Pojawiła się kwestia, co jeśli najpilniej strzeżony sekret wojskowy epoki globalnego konfliktu nie został skradziony przy użyciu brutalnej siły, lecz zmienił właściciela w wyniku osobistego wyboru jednego człowieka. W szczytowym momencie rywalizacji mocarstw posiadanie informacji oznaczało realną władzę, a nigdzie nie było to tak odczuwalne jak w przestrzeni powietrznej. Związek Radziecki aktywnie zaopatrywał swoich sojuszników w samoloty mig dwadzieścia jeden, rozprowadzając je po krajach Europy Wschodniej, Azji i Bliskiego Wschodu. Maszyna ta była szybka, tania w produkcji, śmiercionośna i spotykana niemal wszędzie. Piloci krajów zachodnich bez końca ćwiczyli taktykę walki z przeciwnikiem, bazując na swoich wyobrażeniach o możliwościach radzieckiej techniki. Jednak szefowie służb specjalnych zdawali sobie sprawę z przerażającej prawdy. Błędne hipotezy mogły kosztować lotników życie w realnym starciu. Parametry odbicia radarowego, krytyczne tryby pracy silnika, promień skrętu i algorytmy naprowadzania rakiet nie mogły zostać wiarygodnie potwierdzone bez bezpośredniego dostępu do obiektu. Zdjęcia satelitarne przynosiły pewne rezultaty, a uciekinierzy przekazywali fragmenty danych, lecz żadne teoretyczne wyliczenia nie mogły zastąpić praktycznego badania. Myśliwiec mig dwadzieścia jeden pozostawał dla Zachodu tajemniczą czarną skrzynką, a każde jego pojawienie się w lokalnych konfliktach zbrojnych wywoływało w sztabach to samo niepokojące pytanie o gotowość do odparcia zagrożenia, którego natura nie była do końca jasna.
Ta niepewność miała nie tylko charakter techniczny, ale wywierała też poważną presję psychologiczną. Wywiad nie poluje jedynie na mechanizmy, lecz dąży do absolutnej jasności. W tamtym czasie ten samolot był ucieleśnieniem niebezpiecznej niewiadomej. Potrafił nabierać wysokości szybciej niż wielu konkurentów, błyskawicznie przyspieszał i wyglądał przy tym zwodniczo prosto. Niektórzy sceptycy uważali jego moc za twór propagandy, inni zaś serio obawiali się, że jest to szczytowe osiągnięcie radzieckiej myśli inżynieryjnej. Prawdziwy stan rzeczy ukryty był pod stalowym poszyciem i na stronach dokumentacji lotniczej sporządzonej w języku rosyjskim, daleko poza zasięgiem zagranicznych agentów. Dla planistów operacji wywiadowczych samolot ten stał się obsesją nie z powodu swojej niezwyciężoności, ale z racji tajemniczości. Doświadczenie historyczne uczyło, że porażki w wojnach często wynikają nie z przewagi technicznej wroga, lecz z niezrozumienia jego prawdziwych możliwości. W miarę wzrostu napięcia na świecie, służby specjalne dyskretnie zmieniały punkt ciężkości swoich działań. Próba przechwycenia samolotu w otwartej walce wydawała się zadaniem niewykonalnym. Przejęcie ocalałej maszyny w trakcie działań wojennych mogło doprowadzić do niekontrolowanego konfliktu. Zwykły sabotaż również nie pozwoliłby na odkrycie sekretów technologicznych. W rezultacie analitycy stopniowo doszli do starej jak świat aksjomatu szpiegostwa. Technika sama w sobie nie zmienia stron konfliktu. Robią to ludzie. Za każdą skomplikowaną konstrukcją stoi zawsze unikalna ludzka biografia. Konstruktorzy ją tworzą, mechanicy utrzymują w stanie gotowości, a piloci powierzają jej swój los. Motywacje tych ludzi mogą być najróżniejsze, od ambicji zawodowych przez osobiste urazy i strach, po przekonania ideologiczne czy poczucie własnej godności. Przedstawiciele wywiadu zaczęli szukać odpowiedzi na pytania sięgające znacznie głębiej niż częstotliwości radarów czy obliczenia obciążeń skrzydła. Zaczęło ich interesować, kto dokładnie steruje tymi myśliwcami i jakie są ukryte pragnienia tych osób. Ten zwrot w strategii oznaczał początek prawdziwego polowania na czynnik ludzki. Walka dwóch systemów toczyła się nie tylko w bazach rakiet balistycznych i na lotniskach, ale w przestrzeni prywatnych rozmów, w trakcie skrytej obserwacji i wymagała kolosalnej cierpliwości. Działalność służb specjalnych na tak wysokim poziomie rzadko przypomina kadry z dynamicznego kina akcji. To żmudny i często nużący proces, oparty bardziej na sztuce słuchania niż na zdecydowanych działaniach. Specjaliści szczegółowo studiowali akta osobowe lotników wysyłanych na służbę za granicę, analizując ich drogę życiową, przyczyny rozczarowań i aspiracje.
Uwagę poświęcano tym, którzy czuli się niedoceniani lub tkwili w pułapce okoliczności, nie otrzymując należytego uznania od machiny państwowej. Nie chodziło o banalny podkup czy manipulację, lecz o głębokie zrozumienie ludzkiej duszy w warunkach silnej presji społecznej. W tym samym czasie wizerunek myśliwca mig dwadzieścia jeden nabrał niemal mitycznych cech. Zachodni eksperci wojskowi ostrzegali, że w przypadku wybuchu globalnej wojny tysiące takich maszyn przesłonią niebo. Bez wiarygodnych informacji z pierwszej ręki piloci przystępowaliby do walki, opierając się jedynie na intuicji i domysłach, co z punktu widzenia bezpieczeństwa było ryzykiem nie do przyjęcia. Każdy kolejny dzień spędzony w nieświadomości przybliżał groźbę wielkiego kryzysu wywołanego błędnymi kalkulacjami. Taki pośpiech tworzył presję, ale nie prowadził do utraty czujności. Celem ostatecznym była jubilerska precyzja działań, wykluczająca jakiekolwiek prowokacje. Każdy ruch musiał być wykonany tak, by uniknąć międzynarodowego skandalu lub eskalacji militarnej, gdyż równowaga na świecie i tak była niezwykle chwiejna. Jedyny błąd mógł doprowadzić do katastrofalnych skutków. Specyfika tej historii nie polega na gwałtowności zdarzeń czy ich widowiskowości, lecz na wykazanej powściągliwości. Triumf wywiadu najczęściej pozostaje niezauważony dla szerokiej publiczności. Gdy operacja przebiega pomyślnie, z boku wygląda to tak, jakby nic się nie stało. Właśnie w takiej ciszy rozwijały się opisywane wydarzenia. Nie było głośnych manifestów ani oficjalnych oświadczeń, jedynie umacniająca się wiara, że pewnego dnia radziecki samolot znajdzie się w rękach Zachodu, nie jako sterta szczątków, lecz jako cenny dar, o ile uda się właściwie rozwiązać ludzkie równanie. W połowie lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku ludzkość znalazła się na trudnym rozdrożu. Nad światem wisiał cień broni jądrowej, w różnych punktach planety wybuchały wojny zastępcze, a zaufanie między wielkimi mocarstwami zostało całkowicie podważone. Mimo to, nawet w warunkach tak kolosalnego napięcia, osobisty wybór jednostki wciąż odgrywał decydującą rolę. Jeden jedyny lotnik, podejmując samodzielną decyzję, był w stanie wywrócić do góry nogami wyobrażenia całych państw o prowadzeniu wojny w powietrzu. Ta perspektywa spędzała sen z powiek oficerom wywiadu, wymagając od nich maksymalnej koncentracji i żelaznej dyscypliny. Gdyby taka szansa się pojawiła, nie mieliby prawa do drugiej próby. Skrzydlata maszyna musiała wylądować w nienaruszonym stanie. Pilot potrzebował gwarancji bezpieczeństwa, a opinia publiczna nie powinna dowiedzieć się, jak blisko świat podszedł do niebezpiecznej granicy, ani w jaki sposób udało się uniknąć nieszczęścia.
Ta opowieść nie jest o triumfie jednej strony czy hańbie drugiej, lecz o cierpliwości, znajomości psychologii i niewidzialnych bitwach, które zmieniają bieg historii bez zbędnego rozgłosu. Na długo przed tym, jak niezidentyfikowany samolot przekroczył granicę państwową i wywołał poruszenie na radarach, główne wydarzenia tego dramatu rozgrywały się w miejscach, których nigdy nie nanosi się na mapy geograficzne. Wielkie osiągnięcia służb specjalnych rzadko zaczynają się od jaskrawych i patetycznych epizodów. U ich podstaw leży długa obserwacja i zrozumienie jednej niełatwej prawdy, którą profesjonaliści przyswajają na początku drogi i pielęgnują przez całe życie. Technika może być uosobieniem potęgi państwa, ale tylko ludzie określają kierunek użycia tej siły. Do połowy lat sześćdziesiątych analitycy doszli do wspólnego wniosku, że sekret myśliwca mig dwadzieścia jeden nie zostanie odkryty siłą oręża. Rozwiązanie przyjdzie poprzez akt woli człowieka, na który wpłyną okoliczności życiowe, cechy osobiste i presja otoczenia. W epoce globalnej konfrontacji dwóch supermocarstw lotnicy stanowili elitę poddawaną najsurowszej selekcji. Powierzano im kosztowny sprzęt, tajemnice państwowe i prestiż mocarstwa. Jednak za stalową postawą kryli się zwykli ludzie ze swoimi rozczarowaniami i ambicjami. Agencje wywiadowcze przesunęły punkt ciężkości z badania charakterystyk maszyn na analizę środowiska społecznego lotników. Badano warunki ich służby, perspektywy awansu i poziom szacunku w społeczeństwie. Stało się jasne, że dezercja rzadko jest owocem nagłego impulsu. Dojrzewa tam, gdzie człowiek czuje się pozbawionym praw trybikiem w obojętnym systemie, który przestał dawać odpowiedzi na ważne pytania. Ten etap działalności wywiadowczej nie charakteryzował się agresją ani pośpiechem. Zamiast teatralnych prób werbunku stawiano na długotrwałą obserwację i głębokie zrozumienie ludzkiej natury. Służby analizowały przydziały do baz zagranicznych, poczucie kulturowego wyobcowania i skrywane urazy, które latami gromadziły się w duszach oficerów. Lotnicy służący z dala od ojczyzny odczuwali kolosalną presję psychiczną, znajdując się pod nieustannym nadzorem i w rozłące z bliskimi. W tak ciasnych ramach nawet nieznaczne konflikty z przełożonymi mogły zmienić się w ciężar nie do udźwignięcia. Tymczasem samolot mig dwadzieścia jeden nadal dyktował warunki w światowym budownictwie wojskowym. W krajach zachodnich przepisywano podręczniki, opierając się na strzępach informacji i modelach teoretycznych. Piloci symulowali walki z przeciwnikiem, którego nigdy nie widzieli na własne oczy. Konstruktorzy spierali się, czy prostota radzieckiej maszyny jest jej zaletą, czy krytyczną wadą. Dowództwo zdawało sobie sprawę, że każdy błąd w ocenie może w realnej walce zamienić się w tragedię.
To zrozumienie rodziło nie panikę, lecz poczucie pilnej konieczności działania, gdyż brak wiarygodnych danych z każdym rokiem zwiększał ryzyko globalnego błędu. Cechą szczególną tego okresu historycznego była wyjątkowa wytrwałość. Nikt nie mógł zagwarantować, że lotnik zdecyduje się na zdradę, ani że uprowadzona maszyna będzie sprawna. Cała strategia opierała się na rachunku prawdopodobieństwa, a nie na twardych obietnicach. To ta strona szpiegostwa, która rzadko trafia na łamy gazet, ponieważ zasadza się na akceptacji pełnej niewiadomej. Analitycy byli gotowi pracować latami dla wydarzenia, które mogło nigdy nie nastąpić, rozumiejąc, że w kwestiach bezpieczeństwa narodowego brak gotowości kosztuje zbyt wiele. Z czasem zaczęły wyłaniać się pewne prawidłowości. Okazało się, że niektóre warunki służby wywołują znacznie większy stres. Jedni piloci cierpieli z powodu braku rozwoju zawodowego, inni tracili wiarę w dogmaty ideologiczne, a jeszcze inni wątpili w lojalność państwa wobec swoich obrońców. Wywiad nie tworzył tych nastrojów, a jedynie je odnotowywał. Kunszt operacyjny nie polega na manipulacji, lecz na zdolności dostrzeżenia już istniejących pęknięć w ludzkiej duszy. Ważne było nie popychanie do decyzji, lecz obecność w pobliżu, gdy zostanie ona ostatecznie podjęta. W ciszy gabinetów opracowywano szczegółowe scenariusze na wypadek nieprzewidzianych okoliczności. Gdzie umieścić miga, który nagle wyląduje? Jak zapewnić bezpieczeństwo uciekinierowi i uniknąć skandalu dyplomatycznego? Nie było miejsca na improwizację. Sukces w czasie zimnej wojny często mierzono nie osiągniętymi celami, lecz zapobieżonymi katastrofami. Głośny triumf wywiadu, który sprowokowałby otwarty konflikt, zostałby uznany za strategiczną klęskę. Czynnik ludzki nabierał pierwszorzędnego znaczenia. Eksperci spierali się o motywy, co jest ważniejsze dla ucieczki – rozłam ideologiczny czy osobiste niepowodzenia. Czy urażona duma mogła zmusić profesjonalistę do szukania uznania w obcym obozie? Te dyskusje odsłaniały psychologiczną głębię wywiadu. Człowiek to istota złożona, której czyny dyktowane są wieloma czynnikami. Wywiad wymagał specyficznej empatii, umiejętności spojrzenia na świat oczami drugiego człowieka bez wydawania osądów. Aby zrozumieć potencjalnego uciekiniera, trzeba było poczuć, jak wygląda życie w warunkach totalnej kontroli i sztywnej hierarchii. Pod koniec lat sześćdziesiątych wszelkie działania przygotowawcze zostały zakończone. Specjaliści rozumieli, że szansa trafia się rzadko i zawsze niespodziewanie. W takich chwilach zwłoka równa się porażce. mig dwadzieścia jeden wciąż pozostawał groźną zagadką na niebie, ale w powietrzu wisiało już przeczucie, że wkrótce zasłona tajemnicy zostanie uchylona.
Moment, do którego przygotowania trwają latami, zazwyczaj najmniej poddaje się kontroli. Gdy osobisty wybór zderza się z wielką polityką, teoria ustępuje miejsca nieodwracalnemu działaniu. Po skierowaniu sterów w stronę granicy nie ma już odwrotu. Na tym etapie sprawdzana była wytrzymałość całego systemu wsparcia. Oficerowie wywiadu wiedzą, że najniebezpieczniejszą częścią pracy jest realizacja planu w warunkach całkowitej nieprzewidywalności, kiedy ludzka decyzja zmienia się w geopolityczną awanturę. Długie oczekiwanie może zostać przekreślone przez chwilową nieostrożność. W sytuacji z radzieckim myśliwcem stawka miała charakter egzystencjalny. Wyszkoleni w dyscyplinie lotnicy przywykli do działania według instrukcji, ale ucieczka wymagała zerwania z całym dotychczasowym życiem. Nie był to gest heroiczny, lecz bolesny psychologiczny skok przez bariery strachu i lojalności. Wywiad zdawał sobie sprawę, że w tej chwili nie będzie patosu. Jedynie cisza kabiny, podjęta decyzja i życie, które zmieni się na zawsze. Jeden z najmniej naświetlanych aspektów operacji szpiegowskich polega na nieuchwytnej psychologii chwili. Decyzja o podjęciu radykalnego kroku rzadko zbiega się z idealnymi okolicznościami. Najczęściej dojrzewa w tej krótkiej sekundzie, gdy ludzkie uczucia, nagle otwierające się możliwości i wysoki poziom zagrożenia przecinają się w jednym punkcie. W tym przypadku organizatorzy mieli pełną świadomość, że najmniejsza zwłoka może zniweczyć całe przedsięwzięcie, równie bezpowrotnie jak wpadka spowodowana dekonspiracją agentury. Gdyby lotnik okazał słabość podczas lotu, gdyby wątpliwości wzięły górę nad rozsądkiem lub instynktowny strach zdławił wolę, triumfalne osiągnięcie mogłoby w ułamku sekundy zamienić się w katastrofalną porażkę. Istota pracy służb wywiadowczych nie polegała tu na umiejętności przekonywania, lecz na ciągłej gotowości do błyskawicznej reakcji. W cieniu tych wydarzeń synchronicznie funkcjonowały liczne ukryte mechanizmy. Algorytmy pracy obrony przeciwlotniczej zostały dyskretnie skorygowane. Linie łączności trwały w pełnej gotowości, lecz utrzymywały reżim ciszy. Miejsca awaryjnego lądowania sprawdzano wielokrotnie, nie tylko pod kątem fizycznej dostępności, ale i możliwości manewru politycznego. Każdy drobiazg, od długości pasa startowego po procedury na wypadek sytuacji nadzwyczajnej, miał kolosalne znaczenie. Taki poziom dopracowania podkreśla ważną cechę służb specjalnych. Ich prawdziwa siła tkwi przede wszystkim w umiejętności przewidywania zdarzeń, a nie tylko w strzeżeniu sekretów. Jednocześnie analityków nie opuszczał ukryty niepokój.
Rodziły się pytania, co się stanie, jeśli maszyna wyląduje uszkodzona, jeśli kluczowe podzespoły okażą się niesprawne lub jeśli lotnik celowo zniszczy technikę w porywie nagłej skruchy czy przerażenia. Kroniki tajnych operacji znają wiele przykładów częściowego sukcesu, który mimo wszystko przynosił pewne korzyści. Jednak w tym przypadku stawiano na coś wyjątkowego i bezprecedensowego. Sprawny mig dwadzieścia jeden, pozyskany dzięki dobrej woli, a nie w wyniku użycia siły, stanowił szczególną wartość. Ta różnica miała znaczenie zasadnicze. Dokładnie przebadane trofeum pozwala zrozumieć, jak skonstruowano maszynę, ale samolot przekazany przez uciekiniera ujawnia sekrety jego praktycznej eksploatacji. Decydujący moment, gdy w końcu nadszedł, charakteryzował się głęboką ciszą, a nie chaosem. Świat nie zadrżał od wycia syren, prasa nie wybuchła natychmiast głośnymi nagłówkami. Zamiast tego profesjonaliści skupili się na utrzymaniu sytuacji pod kontrolą. Głównym priorytetem nie był triumf, lecz ochrona obiektu. Pilota należało odizolować i chronić, prowadząc przesłuchania z najwyższą delikatnością. Załamanie emocjonalne na tym etapie mogło przekreślić wszystkie dotychczasowe osiągnięcia. Eksperci zdawali sobie sprawę, że człowiek w takiej sytuacji znajduje się w stanie głębokiego szoku, czując jednocześnie ulgę, winę i lęk. Błędne podejście do jego skomplikowanego stanu psychicznego mogło natychmiast zniszczyć zaufanie. To, co nastąpiło po tych wydarzeniach, stało się okresem najbardziej szczegółowej analizy technicznej w historii lotnictwa czasów zimnej wojny. Korpus inżynieryjny, doświadczeni piloci i teoretycy pracowali razem w warunkach ścisłej kontroli, rewidując koncepcje, które przez dekady definiowały zachodnią myśl wojskową. Jedne obawy znalazły potwierdzenie, inne zostały ostatecznie rozwiane. mig dwadzieścia jeden okazał się szybki, ale wcale nie był niezniszczalny. Zwrotny, lecz posiadający swoje konstrukcyjne ograniczenia. Jego moc była hamowana przez rozwiązania inżynieryjne podyktowane inną logiką strategiczną. Dokonane odkrycia nie tylko poprawiły parametry techniki, ale radykalnie zmieniły metodykę szkolenia kadr i zasady walki powietrznej w wielu państwach. A jednak najcenniejsze informacje nie pochodziły z badania metalu i schematów elektrycznych. Źródłem prawdy stały się treściwe rozmowy. Osobiste doświadczenie lotnika pozwoliło wypełnić luki, wobec których bezradne były wszelkie plany konstrukcyjne. Stało się jasne, jak maszyna zachowuje się w warunkach ekstremalnego przeciążenia, w czym przewyższa konkurentów, a gdzie ujawniają się jej słabości, na co kładła nacisk radziecka teoria, a co w rzeczywistości sprawdzało się na niebie. Żywe ludzkie postrzeganie zmieniło teoretyczne zagrożenia w namacalną rzeczywistość. Było to kolejne przypomnienie dla służb o ważnej lekcji. Technologie odzwierciedlają oficjalną doktrynę, ale tylko ludzie potrafią odsłonić prawdziwą istotę rzeczy.
W sferze politycznej zachowano ścisłą powściągliwość. Publiczne przyznanie się do faktu odłożono w czasie, a formuły dyplomatyczne były starannie wyważane. Głównym celem było wyciągnięcie maksymalnych korzyści strategicznych przy jednoczesnym obniżeniu ryzyka eskalacji. Sukces wywiadu często kryje się w tym, co pozostaje niedopowiedziane. W tym przypadku milczenie ochroniło zarówno samą operację, jak i stabilność międzynarodową. Pozwoliło to państwom po cichu zaadaptować się do nowej rzeczywistości bez uciekania się do reakcji emocjonalnych. W rezultacie balans zrozumienia sił w powietrzu uległ przesunięciu. Piloci krajów zachodnich nie trenowali już przeciwko zagadkowemu przeciwnikowi, lecz stawiali czoła dobrze poznanemu systemowi. Walki szkoleniowe stały się bardziej precyzyjne, a prognozy ewentualnych strat zostały zrewidowane. Pojawiła się pewność oparta na faktach, a nie na zadufaniu. Właśnie do takiej jasności dąży wywiad na swoim najwyższym poziomie. Nie do dominacji z pozycji siły, lecz do przywództwa z pozycji wiedzy. Mimo to otwarte pozostawało jedno fundamentalne pytanie o przyszłość. Technikę pozyskano, dane usystematyzowano, a przewaga taktyczna stała się oczywista. Lecz teraz służby stanęły przed głębszym problemem. Jak ten incydent wpłynie na samą istotę przyszłej strategii wywiadowczej? Jeśli jedna jedyna ucieczka jest w stanie wywołać takie tektoniczne wstrząsy, co mówi to o ukrytych słabościach każdej zamkniętej struktury? Prawdziwy wpływ tej historii nie był ogłaszany fanfarami czy paradami. Jej skutki ujawniały się stopniowo, trwale zakorzeniając się w tajnych instrukcjach, programach szkoleniowych i spokojnej determinacji lotników, którzy teraz rozumieli swojego oponenta jasno i bez zbędnego lęku. Właśnie tak zazwyczaj kończą się wielkie zwycięstwa służb specjalnych, nie głośnym show, lecz długofalową trwałością rezultatu. Po tym, jak mig dwadzieścia jeden został bezpiecznie zabezpieczony i wszechstronnie przetestowany przez zachodnich pilotów, nastąpił etap głębokiej analizy i interpretacji. Surowa informacja pozbawiona jest sensu, jeśli nie zmienia procesu podejmowania decyzji strategicznych. Dane techniczne przekształciły się w konkretne chwyty taktyczne, charakterystyki lotne zmieniły się w zaktualizowane zasady walki, a strategzy postrzegali całą operację jako podręcznikowy przykład tego, jak czynnik ludzki może pokonać najbardziej rygorystyczne struktury wojskowe. Nadeszło trzeźwiące uświadomienie, że główna siła strony przeciwnej, polegająca na tajności, była jednocześnie jej piętą achillesową. Izolując swoje systemy od kontroli zewnętrznej, sami stworzyli warunki do powstawania martwych stref we własnych kalkulacjach. Eksperci rozumieli teraz, że taktyka zastraszania sztucznie zawyżała postrzeganą przewagę miga dwadzieścia jeden. Był on groźną bronią, ale wcale nie niezwyciężoną.
Jego wady miały charakter systemowy, doktrynalny i ludzki. Ta świadomość skorygowała metody prowadzenia wojen, nawet bez ich oficjalnego wypowiadania. Od tamtego momentu zachodnie siły powietrzne zmieniły akcenty w szkoleniu, kładąc nacisk na zdecydowanie zamiast na zbyteczną ostrożność. Lotnikom nie mówiono już, czego mają się bać. Pokazywano im wyraźnie, jakie słabe punkty przeciwnika warto wykorzystać. Taktyka walki powietrznej stała się bardziej wyważona, precyzyjna i ofensywna. Już sama ta zmiana rozwiała mgłę niepewności, która często bywa groźniejsza od jakiegokolwiek pocisku. W języku profesjonalistów wywiadu jasne zrozumienie sytuacji jest prawdziwą siłą. Jednak odległe owoce tej działalności sięgały znacznie szerzej niż branża lotnicza. W kuluarach tajnych urzędów to przedsięwzięcie utrwaliło się jako fundamentalny wzorzec pracy wywiadowczej, zorientowanej przede wszystkim na jednostkę. Potwierdziło ono niezachwianą tezę, na której wspólnoty zawodowe będą opierać się przez wiele dziesięcioleci. Osiągnięcia techniczne można przywłaszczyć drogą kradzieży, ale szczere zaufanie trzeba mozolnie zdobywać. Triumf nie opierał się na brutalnym nacisku, środkach przymusu czy misternym kłamstwie. Jego fundamentem stały się głębokie zrozumienie ludzkiej natury, uwzględnienie wewnętrznych bodźców, praca z obawami, poczuciem własnej godności i otwierającymi się perspektywami. W konsekwencji metody pozyskiwania zwolenników zaczęły dyskretnie ewoluować. Struktury państwowe zaczęły kierować znaczne zasoby w obszar psychologii behawioralnej, badanie niuansów obcych kultur i budowanie trwałych relacji, stopniowo odchodząc od jednostronnej koncentracji wyłącznie na środkach technicznych czy zasobach materialnych. W oficjalnych koncepcjach tajnej działalności pojawił się nacisk na tak zwane punkty podejmowania decyzji, czyli te krytyczne momenty, kiedy podmiot jest w stanie wybrać alternatywną drogę przy zaistnieniu odpowiednich okoliczności. Podobny sposób myślenia wywrze w przyszłości istotny wpływ na procesy przechodzenia wysokich rangą osób na drugą stronę w epoce zimnej wojny, na inicjatywy antyterrorystyczne, wywiad cyfrowy, metody werbunku, a nawet na współczesne starcia informacyjne. Z punktu widzenia polityki okazana powściągliwość stała się najwyższym dowodem dojrzałości służby. Wyniki operacji celowo nie były nagłaśniane w celu upokorzenia czy prowokowania oponenta. Przeciwnie, jej prawdziwe znaczenie chroniono zasłoną ciszy. Ta ostrożność pozwoliła uniknąć niepożądanego zaostrzenia konfliktów i utrzymała równowagę strategiczną. Funkcjonariusze zdawali sobie sprawę, że demonstracja nadmiernej wiedzy niesie ze sobą nie mniejsze zagrożenie niż trwanie w całkowitej niewiedzy.
Być może najbardziej znaczące dziedzictwo tej misji tkwi w dowiedzionej psychologicznej trwałości jej wniosków. Nawet w warunkach funkcjonowania najsurowszych reżimów przysłowiowy czynnik ludzki zachowuje swoje pierwszorzędne znaczenie. Żadna panująca ideologia, żadna rozbudowana sieć bezpieczeństwa czy totalna kontrola ze strony państwa nie mogą być w pełni ubezpieczone przed pojawieniem się wątpliwości, ambitnych dążeń czy głosu sumienia. Profesjonaliści przyswoili lekcję, zgodnie z którą najbardziej niedostępne systemy bezpieczeństwa są przełamywane nie działaniem siły zewnętrznej, lecz w wyniku indywidualnego, ludzkiego wyboru. W dzisiejszych czasach, gdy zaawansowane operacje opierają się na grupach satelitarnych, skomplikowanych algorytmach, narzędziach programistycznych i analizie przy pomocy sztucznej inteligencji, ta kronika zachowuje swoją ostrą aktualność. Mimo błyskawicznego postępu technicznego, wywiad nigdy nie przestał być dyscypliną humanistyczną. Urządzenia elektroniczne gromadzą dane, jednak tylko ludzie określają ich wagę i podejmują decyzje o konieczności aktywnych kroków. Ta misja ukazała światu wieczną prawdę o tym, że wywiad nie jest formą wiedzy absolutnej. Stanowi on stop starannego przygotowania i szczęśliwego zbiegu okoliczności, długiej cierpliwości, w harmonii z psychologiczną przenikliwością. Głównym zaś potężnym orężem profesjonalisty jest wcale nie tajność, lecz sztuka percepcji. Podsumowując tę opowieść, warto zastanowić się nad jednym ważnym pytaniem. Jak wiele innych wydarzeń, które radykalnie zmieniły oblicze planety, nigdy nie stało się własnością publiczną, lecz niezauważenie zbudowało tę rzeczywistość, w której egzystujemy dzisiaj? Proces historyczny tworzą nie tylko ci, którzy ogłaszają swoje istnienie wszem i wobec. Należy on do jednostek działających bez zbędnego hałasu i z niezachwianą determinacją.